Czulent. Dziś przeszło 6 wołów, 7 świń i 1 Żyd. Brzmi odpowiedni wpis z jesieni 1743 roku w księdze celnej rogatek Rosenthal w Berlinie. Ateista Fryderyk II był wówczas z Bożej łaski królem pruskim. Żydem był 14-letni uczeń jesziwy Moses Mendelssohn, a swoim wejściem do miasta rozpoczął epokę Żydów mówiących po niemiecku. Przetłumaczył Torę i Psalmy, by nakłonić wszystkich do tego właśnie języka. Z tej samej racji tekst niemiecki ułożył czcionką hebrajską, a nie łacińską. Tomás Rothschild urodził się w Buenos Aires, a jego żona Dana pochodzi z Łodzi. Każdy czwartek spędzam u nich w domu na obiedzie, najczęściej również w towarzystwie ich dzieci. Pierwszym językiem w domu jest niemiecki. Jasne, wiem o frankfurckich korzeniach Rothschildów, a jednak mój stosunek do tego języka jest zupełnie inny niż, dajmy na to, greckiego. Najchętniej pominąłbym i zapomniał, że moi znajomi mówią po niemiecku, za to chwalił ich izraelskość i patriotyzm ich dzieci. Mama Dany ma numer z Auschwitz na ręku, ale też mówi po niemiecku. Jej najstarszy wnuk Simon stał w honorowej warcie na Wzgórzu Amunicji, gdy przypadł Dzień Pamięci Poległych. Wspaniały sabra, nieprawdaż? No ale on też mówi po niemiecku. Dana i Tomás nie są typowymi mieszkańcami Świętego Miasta. I to nie tylko z racji języka, ale również swojej niereligijności. Goethe twierdził, że o ile Żydzi są narodem księgi, to Niemcy są das Volk der Dichter und Denker, narodem poetów i filozofów. W języku księgi nie da się uciec od religii, za to niemczyzna świecka istnieje, więc jest gdzie się skryć, Rothschildowie się dobrze w niej czują. Takiej ucieczki dokonał Heinrich Heine. W gimnazjum ksiądz Dulnois musiał 6 razy go pytać: Heinrich, jaki jest francuski odpowiednik słowa Glaube? A Heine odpowiadał za każdym razem z coraz większym uporem: Le crédit, to jest wierzytelność. Dopóki ksiądz nie przyłożył mu linią po dłoniach z okrzykiem La religion.
Heine wykorzystał dwuznaczność słowa Glaube, które znaczy zarówno wiara, jak i wierzytelność, aby dać świadectwo swych poglądów. Edukacji talmudycznej pobierać nie chciał, a i religia ojca Dolnois, który w dni powszednie był mistrzem loży masońskiej, a tylko w niedzielę odprawiał mszę, nie przypadła mu do gustu. Ja bym najchętniej zapomniał, że Heinrich Heine, Zweig, Franz Kafka, Sigmund Freud, Gustav Mahler czy Albert Einstein mówili i myśleli po niemiecku. Tak jak w Polsce udało się wyprzeć z narodowej pamięci niemieckojęzycznego admirała Józefa Unruga, dowódcę polskich oddziałów na Helu w 1939. Hel upadł ostatni dopiero w październiku i tylko dlatego, że zabrakło już amunicji. Negocjacje o kapitulacji Unrug prowadził z generałem Eberhardem von Mackensenem po francusku. Generał Wehrmachtu zaproponował admirałowi pozostawienie go wolnym, jeśli podpisze zobowiązanie, że już nigdy więcej nie wystąpi przeciw Rzeszy. Unrug odmówił i do końca wojny przytrzymywano go w norymberskiej twierdzy. Chciałbym nagiąć świat do swego światopoglądu. Tymczasem Dana Rothschild nie tylko, że jest namacalna, to przyrządza najlepszy czulent. I tak się zastanawiam, czy nie należałoby go wielbić właśnie słowami Heinego, który przedrzeźniał Friedricha von Schillera w ten oto sposób. O czulencie, strawo boska, kwiecie elizejskich pól! Gdyby tylko poznał czulent, Schiller zmieniłby swój hymn. Bóg przyrządził, Bóg dostarczył Mojżeszowi z wysokości i przykazał nam zachować smak czulentu dla przyszłości. Sam to spolszczyłem, wykazując się całkowitą ignorancją, czy jest to dostępne w przekładzie Antoniego Libery.
אויפֿן פֿורל ליגט אַ קעלבל, ליגט געבונדן מיט אַ שטריק. הויך אין הימל פֿליט אַ שוועלבל, פֿרייט זיך, דרייט זיך הין און צוריק. לאַכט דער ווינט אין קאָרן, לאַכט און לאַכט און לאַכט, לאַכט ער אָפּ אַ טאָג אַ גאַנצן און אַ האַלבע נאַכט. דאָנאַ, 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 Dona, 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 daj. שרײַט דאָס קעלבל, זאָגט דער פּויער, ווער זשע הייסט דיך זײַן אַ קאַלב? וואָלסט געקענט דאָך זײַן אַ פֿויגל, וואָלסט געקענט דאָך זײַן אַ שוואַלב. לאַכט דער ווינט אין קאָרן, לאַכט און לאַכט און לאַכט, לאַכט ער אָפּ אַ טאָג אַ גאַנצן און אַ האַלבע נאַכט. דאָנא, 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 דאָנא. בידנע קעלבער טוט מען בינדן און מען שלעפּט זיי און מען שעכט. ווער ס'האָט פֿליגל, פֿליט אַרויף צו, איז בײַ קיינעם ניט קיין קנעכט. לאַכט דער ווינט אין קאָרן, לאַכט און לאַכט און לאַכט, לאַכט ער אָפּ אַ טאָג אַ גאַנצן און אַ האַלבע נאַכט. דאָנא, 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 דאָנא.